Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie, moi kochani, na kolejnym filmiku na temat kawy. Tym razem, moi drodzy, będzie to film o kawie indyjskiej, o kawie Indie Mysore Nugget. Co warto o niej wiedzieć? Po pierwsze to, że jest to kawa monsunowana. Co to znaczy monsunowana? To znaczy jest to kawa, która przebywa w wiatach, tak jakby to można w ten sposób nazwać, gdzie nie mamy ścian, mamy tylko dach, a pomiędzy sobie hula wiatr monsunowy. Dzięki temu kawa jest delikatna, dzięki temu kawa jest pozbawiona kwasowości, w przeciwieństwie na przykład do kaw afrykańskich, czy kenijskich na przykład, czy etiopskich, pozbawiona jest, tak jak mówię, kwasowości. Ten pomysł powstał w zasadzie ze statków. Na statkach kawa przewożona była właśnie w czasie na przykład wiatrów monsunowych i wówczas powodowało to z kawą to, co powodowało, prawda? Czyli właśnie tą łagodność tej kawy, ten brak właśnie kwasowości. To jest pierwsza sprawa, jeżeli chodzi właśnie o tą kawę. Druga sprawa to jest to, że wytwarzana jest ona na terenie stanu Karnataka, zwany dawniej Mysore do roku 1973. Też tutaj warto o tym pamiętać. Stan ten słynie z tego, że jest to Dolina Krzemowa Indii, czyli właśnie z informatyki chociażby. Znamy wielu właśnie Hindusów, którzy są informatykami w Dolinie Krzemowej, na przykład w Stanach Zjednoczonych, tak? Hindusi są właśnie znani z bycia lekarzami, informatykami i tak dalej. Co jeszcze tu mogę Wam, moi drodzy, powiedzieć, to również to, że stan Karnataka to jest jego nazwa, po prostu to jest, oznacza tyle co czarny kraj. Chodzi o czarnoziemię, mówiąc krótko. Czarne ziemię. Również i na terenie, bo to jest to są Indie Południowe, prawda? Więc Indie Południowe słyną z Mohenjo-Daro na przykład, z Drawidów, z języka Kannada, ze świętego Tomasza, który tam nauczał, z własnego rytu malankarskiego, czy też malabarskiego. Z tego słyną Indie Południowe, moi kochani. No i właśnie z kawy. Z kawy Która tutaj ta kawa ma konkretnie 82 punkty na 100, więc jest to kawa speciality. Jest to odmiana arabiki Cauvery, albo też Catimor inaczej, czyli takie pomieszanie robusty z arabiką. Dawniej to nie było zbyt dobre, moi drodzy, ale w tej chwili ten Catimor jest już coraz lepszy. Catimor również w latach 70. przybył do Afryki XX wieku, w XIX wieku z kolei ta odmiana Catimor pojawiła się na terenie, z tego co wiem, Indonezji, a w ogóle wywodzi się bodajże chyba z Brazylii, z tego co ja kojarzę, ale dokładnie nie wiem. W każdym razie do Indii kawa przybywa w 1600 roku, przywozi ją niejaki Baba Budan, pielgrzym do Mekki. On w brodzie swojej przywozi właśnie tą kawę w zielonych ziarnach. Właśnie w 1600 roku. Także to warto o tym, moi drodzy, pamiętać. Co jeszcze to warto wiedzieć? To morska opowieść, moi kochani. Indie słyną z upraw herbaty, a nie kawy, ale Mysore Nugget to chlubny wyjątek. Jest to bardzo dobra kawa, nie tak ciężka jak arabiki indonezyjskie i od lat ciesząca się uznaniem. Kawy z Indii są niejako pomiędzy kawami kwasowymi, lekko kwasowymi arabikami afrykańskimi, a orzechowo-czekoladowymi arabikami amerykańskimi. Mysore Nugget to kawa delikatna, o niewielkiej kwasowości, z delikatnymi nutami orzechów, a także szczyptą cytrusów i minimalnie wyczuwalną pikantnością. Prawdziwie hinduska mieszanka. Rodzaj palenia średnie, rodzaj mielenia kawa w ziarnach, data palenia 4 stycznia 2021, masa netto 500 gram i kosztowała mnie ta kawa około 60 zł za właśnie te pół kilograma, moi kochani. Ja ją będę próbował w dwóch odsłonach, w odsłonie właśnie z dżezwy. Tu widzimy dżezwę, prawda? Czyli na styl turecki albo też bałkański bądź grecki, różnie to jest nazywane, prawda? Jak również tutaj w finie wietnamskim, prawda? To z kolei jest kawa w ziarnach, tak wyglądają te ziarna, moi kochani. Jasny, jasny palenie widzę, to jest taki jasny kolor raczej tych ziaren, nie ciemny. Moi drodzy. Samo pudełko wygląda bardzo oryginalnie, bardzo ciekawie, można tutaj sobie otworzyć, prawda, o, w ten sposób. Zapach kawy. Wspaniały. Taki orientalny, taki cytrusowy troszeczkę lekko. W stronę cytrusów. W stronę właśnie takiej kawusi. Bardzo fajny zapach. Tu widzimy, jest pani w sari hinduskim. Słoń indyjski. Bardzo, bardzo naprawdę ciekawa, ciekawa bardzo kawa. Single origin. Kawa w Grodzisku Mazowieckim, prawda? Stamtąd tą kawę dostałem.
Co ja jeszcze mogę o tej kawie powiedzieć tak dodatkowo? No jest to kawa naprawdę, wydaje mi się, będzie ciekawą kawą, jeśli chodzi o ocenę sensoryczną. Mówię 82 punkty na 100. Jest to kawa speciality. Mojej żonie smakowała ta kawa. Ziarna jeszcze raz Wam pokażę, moi kochani. Wyglądają w ten sposób. O, widzimy takie palonko. Również też warto zaznaczyć, że Indie Południowe słyną właśnie z Mohenjo-Daro na przykład, czyli z najstarszego miasta w Indiach. Słyną w ogóle z istnienia Drawidów, jak chciałbym Wam przypomnieć, prawda? Czyli bardzo starej ludności. No i tam oczywiście również nauczał święty Tomasz, zabity za pomocą włóczni, moi kochani. Także tak to tutaj wygląda. Zresztą ja na początku mówiłem o tym, ale chciałem Wam jeszcze raz to dobitnie przypomnieć, że właśnie Indie Południowe mają tę wspaniałą herbatę również. No bardzo, bardzo ciekawy rejon Indii. Dobra, to w takim razie próbujemy kawusi. Najpierw spróbujemy, moi kochani, kawy z fina. W ogóle nie ma kwasowości. <coughs> Pikantna. Jest lekko pikantna. Czuć cytrusy rzeczywiście w tym. Bardzo delikatna kawa. Doskonale nadaje się pod, moim zdaniem, karpia po żydowsku. Pod ciemną czekoladę, taką 70% co najmniej. Z ciemnych czekolad popieram, chciałbym, żebyście na przykład sobie spróbowali czekoladę ciemną z Wawelu. Bardzo dobra czekolada. Co jeszcze? Pasuje pod pierniki doskonale, uważam. Bardzo fajna, bardzo przyjemna kawa. W ogóle mówię, pozbawiona praktycznie kwasowości. Zostawia na języku taką właśnie lekką pikantność. Takie el picante bym powiedział. Zobaczymy z mlekiem, z dodatkiem mleka. Tutaj. Kropeczka mleka, prawda? No i moi kochani, spróbujemy właśnie z dodatkiem mleka, jak to smakuje.
Z mlekiem pasuje pod mleczną czekoladę lepiej. Pod delicję. Pod ptasie mleczko. Bardzo dobra kawa. Naprawdę bardzo fajna kawa. Pasowałaby na przykład jako cafe latte, uważam. Bardzo dobra byłaby, uważam, też z kawiarki, czyli z mokki tak zwanej. Naprawdę dobra, przyjemna kawa. Teraz to jest oczywiście w XIX-wiecznej filiżance, jak widzimy. Jest to filiżanka z XIX wieku. Mniej więcej taki okres 1861 czy też trzeci rok, z tego co ja pamiętam. Jest to filiżanka z terenów Śląska Czeskiego dzisiejszego, prawda? Dobra, próbujemy zatem tutaj tą kawusię na styl turecki, tak jak we wspaniałym stuleciu. Kwasowość jest delikatniutka, pikantność większa, zdecydowanie od tutaj stąd, czuć tą pikantność ewidentnie, więc pasowałaby, myślę, pod takie potrawy właśnie pikantne albo pod niepikantne. Bym powiedział, że jednak ta kawa mi bardziej smakuje z fina, ponieważ ta jest taka zbyt wodnista. Ja wolę kawy jednak mniej wodniste. Co bym jeszcze Wam powiedział? Myślę, że ta kawa jest również bardzo, bardzo ciekawa. Byłaby z kawiarki. Taka jest. Ja lubię kawy takie jak na przykład Lagertha. Mam na myśli wojowniczkę Lagerthę z filmu Wikingowie. Prawda? Tarczowniczkę. Czyli ja lubię taką pełnię. Lubię pełnię. A ta kawa jest bardziej pełna niż ta. Ale ta z kolei jest bardziej taka pikantna. I to mi bardzo lubię taką, jednak jak jest taka lekka pikantność, prawda? To jest bardzo fajne. Także myślę, że tutaj jeżeli chodzi o babę Budana, który przywiózł kawę z Indii, konkretnie z Jemenu do Indii, prawda? Przez Mekkę, pielgrzymując do Mekki, nielegalnie, to myślę, że zrobił bardzo dobrze, ponieważ kawa ta rosnąca od 1000 do 1500 metrów nad poziomem morza, bo ta kawa tak rośnie, To zrobił dobrze, ponieważ kawa indyjska jest naprawdę fajna. Obok kawy wietnamskiej myślę, że będzie jedną z lepszych kaw. Zresztą pan, który sprzedawał mi tą kawę, powiedział, że może mieć każdą kawę. A tą konkretnie właśnie wybiera do swojego domu. Także Marcin Wiśniarski, jak zawsze, dobra kawa. Tym razem kawa prosto z Indii. Bardzo dobra kawusia. Naprawdę bardzo dobra. Mojej żonie smakowała. Temu panu również. Myślę, że wam także będzie ta kawa smakować. 82 punkty na 100. Kawa typu specialty. Szczęść Boże z Panem Bogiem.